Cześć, tu Alicja.
I Angelika.
Słuchajcie podcastu Girls Concept. Zapraszamy Was do przesłuchania odcinka, który nagrywamy w duecie. Tym razem nie mamy gościa, ale myślę, że będzie równie fajnie, bo dzisiaj będziemy rozmawiać o przesądach. Nie wiem, Angelika, czy ty jesteś przesądna?
Chyba jestem.
A ja właśnie się nad tym zastanawiałam i raczej nie. I raczej jestem taka, że albo macham ręką na to, albo staram się to w ogóle przekręcić, typu piątek 13 zawsze mówię, że to jest w ogóle najszczęśliwszy dzień.
O tym nie myśleć? A nie, no to w piątek 13 akurat nie wierzę, ale są takie przesądy, w które jednak wierzę. Na przykład, żeby nie kupować butów osobie bliskiej. Na prezent.
Ojej, ja nawet nie znałam tego.
Tak, no i właśnie no mam taką historię, że ta osoba odejdzie od ciebie.
A co to oznacza?
Że stracicie kontakt, że stracicie totalnie kontakt.
Mhm.
I powiem ci, że może to jest zbieg okoliczności, ale mam 3 takie przypadki i rzeczywiście to jest <laughs> totalnie sprawdzone.
Ciekawe. No to jak są trzy, to już jest reguła, nie? <laughs> Ja na przykład w ogóle też totalnie śmieję się z siedzenia na rogu stołu, chociaż no, że jesteś starą, że zostaniesz starą panną, jak będziesz często siedziała na rogu stołu.
Tak. Ale co to za przesąd? Ja o nim nie słyszałam. A.
Ja bardzo często siedzę na rogu stołu i jestem starą panną, więc czy to się nie sprawdza? Nie jestem pewna.
Ojejku. No nie, to ja jeszcze znam taki przesąd, w który też wierzę, żeby, to znowu prezenty, nie kupować zegarka. Też bliskiej osobie, bo to odlicza czas waszej znajomości.
Ojej.
Do końca waszej znajomości.
Ciekawe.
Ale szczerze mówiąc, no moja mama dostała ode mnie zegarek.
To tak samo jak jest z potłuczonym lustrem. 7 lat nieszczęścia, no proszę cię. To ja, całe moje życie to powinno być nieszczęście.
To już dawno, tak, ja też.
Wcale tak nie jest, więc to nie wierzę. Natomiast jak czarny kot przechodzi mi przez drogę, to ja po prostu,
Robisz 3 kroki w tył?
przewracam oczami, mówię i co jeszcze ja w ogóle...
Ja mam taką historię, idę z mamą, nie wiem, wracałyśmy skądś i przebiegł nam właśnie czarny kot przez drogę i mama do mnie złapała mnie za rękę, dawaj 3 kroki do tyłu, szybko, szybko i plunij przez, poczekaj, przez prawe albo przez lewe ramię.
Przez lewe. Przez lewe.
I ja mówię, mamo, czy ty oszalałaś?
No, nie, ja teraz...
Ona tak, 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 ty tak masz zrobić. I rzeczywiście zrobiłyśmy taki pokaz, więc z boku musiało to bardzo śmiesznie wyglądać, jeżeli ktoś nas widział.
To tak samo jak rozsypana sól oznacza kłótnię. Będzie kłótnia.
To ja bym się całe życie kłóciła.
I bardzo fajny przesąd z jedzenie winogron w Sylwestra. Nie wiem, czy o tym słyszałaś, ale to jest jakiś hiszpański, w ogóle z Hiszpanii to przyszło do Polski, że jak masz 12 sekund do północy, to bierzesz 12 tych kulek winogron, siadasz pod stołem i każda sekunda To jest, musisz w każdej sekundzie zjeść jedno to winogronko i każde winogronko to jedno życzenie.
Nie? No. To ja wiem, że u mnie by się to nie spełniło, ponieważ ja bardzo długo żuję i ja bym nie zdążyła w sekundę <laughs> przegryźć tego winogronka. <laughs>
Tak, ale to jest super, nie, jeszcze tego nie sprawdzałam, nie testowałam, ale wiem, że tak, pod stołem musisz zjeść to winogronko, już musi być 12.
Ale żeby siadać pod stół, bardzo dziwny przesąd. Ja już widzę domówkę, gdzie jest, nie wiem, 40 osób i każdy siada pod stół.
Ale nie musisz wszystkim mówić o tym przesądzie, możesz tylko ty to zrobić.
<laughs> Później, Ala, gdzie jesteś? A co ty tam robisz?
I taka pełna buzia wypełniona tymi nieprzegryzionymi tymi winogronkami.
<laughs> No. No, to nie, to ja tego przesądu nie znam. Przesąd związany z kominiarzem. Wcześniej był on bardziej taki łapiesz za guzik i chyba nie tylko, że się łapiesz za guzik, bo to było jak jest łysy kominiarz.
Że się łapie za guzik? Oh my god.
Łapiesz za guzik i głaskasz się po głowie? Nie pamiętam.
Nie, to i naprawdę, ale to jest takie, ale słyszycie, jak to jest w ogóle absurdalnie śmieszne?
Na pewno łapiesz się za guzik. No, żeby mieć szczęście, nie? W ogóle to jest...
A.
Kto to wymyślił?
Nie wiem, ale ja słyszałam, że jak spadnie na ciebie ptasia kupa, to jest na szczęście i słuchajcie, opowiem wam to.
<laughs> Kupa.
Na szczęście byłam wtedy na spacerze z moją mamą i ptasia kupa spadła mi na policzek. <laughs> I ja tylko dziękuję, nie wiem, wszechświatowi, że nie byłam wtedy na jakiejś randce albo na czymś, tylko z mamą i mama po prostu ze śmiechu nie mogła, ale mówiła, dobra, to na szczęście, to na szczęście.
To masz do końca życia szczęście. No.
Więc
To, no to widzisz, to już masz pewność, że będziesz mieć szczęście w życiu.
tak.
To pewnie przez tą kupę.
Wiesz co, szczerze, to myślę, że to się wyrównało z tymi potłuczonymi lustrami, więc jakby jestem na zero, myślę.
<laughs> A przesąd przechodzenia pod drabiną?
A to już nie wierzę, ale kiedyś naprawdę omijałam.
Ja też w to nie wierzę.
Albo jak jest na przykład na chodniku jest taki znak, no nie wiem, jakikolwiek taki znak, że możesz przejść pod nim, no to ja też omijałam kiedyś.
Jaki? No? Naprawdę?
Tak.
No to nie. Ale rzeczywiście nie przechodziłam pod drabiną, bo mama mi to gdzieś wpoiła. Nie przechodź pod drabiną, bo to na nieszczęście, nie? Ale na jakiej zasadzie to ma działać?
Albo coś takiego jest chyba, że jak jest nowy rok, to do domu nie może wejść piesza kobieta.
To mnie zastanawia.
Jest coś takiego, nie?
Tak, albo musisz mieć uregulowane wszystkie długi przed Nowym Rokiem, przed Sylwestrem, żeby <laughs> w następny nowy rok nie wchodzić z długami i żeby mieć czyste konto.
No proszę cię, połowa Polski nie ma. <laughs> Swędzą cię dłonie i że, tak, ale poczekaj, że lewa to chyba będziesz liczyć pieniądze, a prawa to będziesz się z kimś witać, jakąś nową osobę.
I nos, na nos też. Poczekaj, zasędziała mnie lewa ręka. <laughs> Gdzie są moje pieniądze?
Będziesz liczyła, ale może będziesz wydawać.
<laughs>
To wiesz, wiecie, trafiłam na przesąd, robienie na drutach na zewnątrz może wydłużyć zimę.
O nie, nie. To chyba bardzo stare przesądy.
Ale to tylko obowiązuje na Islandii, więc jakby luz, nie?
<laughs>
Możecie sobie tam robić te szaliki.
Na zewnątrz.
O, albo do fryzjera nie można chodzić we wtorki. A dzisiaj co za dzień?
A dzisiaj <gasps> byłaś u fryzjera!
Wtorek! Ja byłam u fryzjera!
I dlaczego nie można?
O nie, czekaj. Według przesądu w Indiach strzyżenie się we wtorek ściągnie na ciebie nieszczęście?
Naprawdę? A to w Indiach.
To muszę wejść...
To się nie liczy.
To wiesz, co muszę zrobić? Wejść w psią kupę prawą nogą.
<laughs> To jest przesąd, który bardzo dotyczy nas.
Jaki?
Nie mów tego samego słowa w tym samym czasie, co twój przyjaciel.
A dlaczego? Dlaczego? <laughs>
Według przesądów we Włoszech, jeśli powiesz to samo słowo w tym samym momencie, co ktoś inny, nigdy nie wyjdziesz za mąż. Aby cofnąć ten zły omen, musisz natychmiast dotknąć nosa. Nie no, ja po prostu,
O, to ale słuchaj, będziemy stare, jak to się mówi, stare panny do końca życia, jeżeli ten przesąd działa, bo my non-stop wchodzimy w sobie w zdanie.
ale ja już jestem, tu już w ogóle, jak to, krzyż, tak. No i siedzimy na rogu. Dzisiaj na wydarzeniu siedziałyśmy na rogu obie.
Tak, i non-stop wchodzimy sobie w zdanie, non-stop wypowiadamy, no często wypowiadamy słowo, to samo słowo w tym samym czasie, tak.
Tak, bardzo często, bardzo często.
Ale to świadczy o tym, że po prostu za długo ze sobą przebywamy. No, ale tak właśnie wracając do tego, co mówiłam, że próbuję sięgnąć pamięcią do tych przesądów, które gdzieś tam babcie wpajały i kurczę, nie potrafię sobie nic takiego konkretnego przypomnieć.
Ale to właśnie babcie bardziej, no.
Tak, gdzieś tam.
A słuchaj, czy zdarzyło ci się, że na przykład byłaś ze znajomymi albo nawet z jedną osobą i zapadła taka niezręczna cisza?
No oczywiście, że tak.
Na pewno wiele takich momentów miałaś, ja też. I wiesz, co to oznacza?
To jest przesąd na ten temat?
Wiesz, co to oznacza? Niezręczna cisza oznacza, że przychodzi koło nas anioł. Ale to z drugiej strony fajne!
To teraz będę ją inaczej odbierać. Nie będzie niezręczne.
To jest straszny przesąd. Nie żuj gumy wieczorem.
Jaki jest przesąd z tym związany?
Jak w Turcji wierzy się, że pod wpływem ciemności guma do żucia zamienia się w naszych ustach w ludzkie mięso.
Dobra, nie, to jest już za grube. Te przesądy po prostu są wymyślane nie wiem przez kogo.
Patrz, Angelika, byłyśmy na Mazurach na łódkach, a jadłyśmy tam banany?
No. Na pewno.
Chyba tak. To podobno przynosi pecha. W ogóle wnoszenie bananów na łodzie.
Jedzenie banana na łódce?
Musimy zebrać żołędzie i trzymać w kieszeniach, bo zapewnimy sobie dzięki temu młodą cerę.
A to fajne.
To fajne, nie?
A ciekawa jestem, w jaki sposób miałoby to działać.
No.
Niech to po prostu medicznie wytłumaczą.
Wiem jeszcze, jaki jest przesąd. Trochę to olewam czasami, ale nie stawia się torebki na podłodze, bo uciekają pieniądze.
No przecież, to jest najbardziej znany przesąd.
Przecież, nie? Tak, to jest tak.
To zawsze mi mama powtarza, zawsze.
Tak. Nosiłaś kiedyś czerwoną wstążkę? Czerwone takie, nawet się kupuje w niektórych sklepach z biżuterią taki czerwony sznureczek i to się zawiązuje na lewej.
No przecież zawiązuje się dzieciom nawet w kołyskach, w wózku, czerwoną wstążkę.
Słuchaj tego, słuchaj, ale słuchaj tego. Ja kiedyś to właśnie mówię, że to po prostu przynosi szczęście i to normalnie kupiłam w jakimś po prostu sklepie z biżuterią, bo tam był taki, wiesz, koralik na końcu i tak dalej. I to też chodziło o to, żeby zawiązał ci go ktoś na ileś tam węzłów, kto darzy cię miłością. Ja akurat to dałam mojej mamie, no bo wiedziałam, że to będzie taka też najczystsza miłość.
I ona ma ci sama odpaść, sama ci spaść. I ja, słuchaj, wróci...
Ale w jakim celu ma ci sama spaść?
No, w sensie, że ona już jakby przestała, że ona już jakby zrobiła, co miała zrobić, w sensie, że ty nie mogłaś jej ściągnąć, o to chodzi.
Aha, no, no, no.
No i wyobraź sobie, że ja w tamtym roku, jak wracałam z festiwalu, chciałam sobie przeciąć opaskę taką festiwalową i przecięłam razem z tym, tak.
Festiwalową. O no!
Ale patrząc na to, co się wydarzyło od tamtego roku, to ja miałam super udany rok.
I co to znaczy, że...
Tak.
No to teraz najbardziej znany w Polsce przesąd. Na zdrowie. Po kichnięciu.
A to jest przesąd?
Oczywiście to jest wpisane w przesądach. Jest to teraz odruchowe, ale około... Poczekaj, to przeczytam. VI wieku tradycyjnie, gdy ktoś kichnął, gratulowano mu, ponieważ wierzono, że pomaga to uwolnić zło z ludzkiego ciała. Ja jestem ciekawa, czy jakbyśmy zrobiły taką ile osób w to wierzy. Jeżeli mówimy też o szczęściu, to łuski karpia w portfelu.
Bo że na przykład, wiesz, zapomniałaś czegoś z mieszkania i się wracasz. I że to sprowadzi na ciebie coś złego i że musisz usiąść i odczekać 5 sekund. Znasz to?
Nie, ale głupota.
<laughs> No.
Nie miałabym czasu w ogóle na takie rzeczy. Wspominałaś o obcinaniu włosów we wtorek, no to mam taki przesąd o obcinaniu włosów dzieciom i ciężarnym. Jeżeli chcesz, żeby twoje dziecko wyrosło na mądre, nie obcinaj mu włosów.
No, bo rozum krótki coś tam.
No, to jest po prostu. No to ja, będąc jeszcze w temacie kobiet ciężarnych, no to tutaj widzę, że no, kobiety nie mają lekko ciężarne. Na co nie patrzeć w ciąży? Są zabobony, które mówią, że jeżeli kobieta w ciąży patrzy na księżyc, to dziecko <laughs> będzie łyse. A jeżeli na słońce, to dziecko będzie bardzo płaczliwe. Na ogień to dziecko będzie miało znamiona na twarzy lub rumień, a na brzydkich ludzi to dziecko też będzie nieurodziwe.
Och.
O matko, kto to wymyślił? No to najlepiej jak ciężarna kobieta przez 9 miesięcy będzie miała przepaskę na oczach.
Straszne głupoty. Bo nie będzie otwierała oczu. No właśnie. No to teraz są takie dwa kolejne przesądy, wszyscy na pewno je znacie. Odpukaj w niemalowane drewno.
Właśnie miałam o tym mówić.
I jeśli wstajesz z łóżka, to tylko prawą nogą.
Też znajome. A ja wstaję prawą nogą, bo akurat śpię po prawej stronie łóżka, więc to taki odruch. Więc zawsze powinna mieć dobry humor.
O, i teraz mam taki bardzo fajny cytat z Alberta Einsteina.
<laughs>
Żyjemy w takim dziwnym świecie, w którym łatwiej jest rozbroić atom, niż obalić przesąd. I to jest totalnie prawda, no bo przecież przesądy są tak z pokolenia na pokolenie.
Prawdziwe. Ale zobacz, to już zanika. To już zanika.
To już nie wiem, Angelika, to jest tak umocowane.
Ja myślę, że z tą nową generacją, z nową generacją, <laughs> z młodymi ludźmi w wieku 20 i poniżej, dokładnie, że to po prostu, to pomału zanika.
Znowu generacja. Z zetkami tak zwanymi. Mhm.
To pomału zanika.
No.
Ja na przykład wątpię, żebym swojemu dziecku miała przekazywać jakieś zabobońskie przesądy.
Tak, chociaż patrząc na nas. Ale wiesz, ale nawet patrząc na nas, no nawet tutaj ten czarny kot, no co ja zrobię, po prostu, no nie wiem, machnę ręką i wiesz, i jak mi się coś stanie, to nie powiem to dlatego, że to ten kot, bo wiesz.
No przeszedł, no, jak każdy inny. To mam jeszcze dwa przesądy.
No.
Witanie lub żegnanie się przez próg, że to też niby przynosi pecha.
No, ale ja bardziej myślałam, że to jest takie po prostu jakby niewygodne, nieeleganckie.
I
Bardziej, że to jest jakiś savoir vivre.
To bardziej, a to świadczy o tym, że ściągasz na siebie pecha.
Aha, dziwne.
Też takie, wiesz, też tak myślałam, tak jak ty, albo na przykład jak jest wesele, to pan młody przecież po pierwsze witanie chlebem i solą i wódką. To jest u nas, nie wiem, czy to jest przesąd, czy to jest tradycja jakaś, kto to No właśnie nie wiem.
Nie wiem, to chyba tradycja. Właśnie. To jest chyba tradycja.
To jest też pytanie, czy my potrafimy odróżnić tradycję, taką tradycję, czy to jest przesąd, bo tak się powinno zrobić, bo to przyniesie szczęście.
Mhm.
Tak samo przenoszenie panny młodej przez próg, bo to przynosi szczęście, czyli to jest chyba przesąd.
Przesąd. Jesteśmy ciekawe obie z Angeliką, jakie wy znacie przesądy, które tutaj nie padły. Dajcie znać w komentarzu. Możecie skomentować na YouTubie, ale też na Spotify'u. Nie każdy wie o tym, że jest tam taka możliwość.
Ja jestem też ciekawa, czy w którekolwiek z tych przesądów wierzycie bardziej bądź mniej.
Mhm. No i ja jestem bardzo ciekawa tego i właściwie to mogę wam jeszcze o tym przypomnieć, ale czekam na wasze fotki w Sylwestra spod stołu z winogronem.
Jak jecie winogrona?
I jedziecie na grubo. <laughs> No i to tyle w naszym dzisiejszym luźnym odcinku duetowym.
W podcaście.
Mam nadzieję, że bawiliście się dobrze.
Chyba ponownie... Ja też. I chyba ponownie wyszedł nam dość krótki, ale fajnie, fajnie.
Ale to będzie trochę urozmaicenia, bo wiemy, że nie każdy lubi takie długie odcinki.
Lubi długie odcinki.
No my akurat jesteśmy fankami takich dłuższych odcinków, ale właśnie chcemy trochę ten nasz podcast urozmaicać, więc testujemy różne formy.
Dajcie też znać, jak wam się to podoba.
Mhm. I standardowo czekamy na Was na naszych wydarzeniach, ale też możecie nas złapać na Instagramie, Facebooku, TikToku, LinkedInie, no i na mieście po prostu.
W TikToku i na LinkedInie. Chciałam to powiedzieć. I stacjonarnie na mieście łapcie nas gdzieś we Wrocławiu.
To do zobaczenia.
Do usłyszenia i do zobaczenia.